YouTube sobie stwierdził, że zmienia politykę i będzie łapał moje filmy sprzed paru lat. W ogóle ktoś pamięta, jak klawiatury dwie rozjebałem jednego dnia? Piękne czasy.
Ej mój kurwę jebaną dziwkę, nie pierdolnij klapą. Aaaa, kurwa!
Oh yeah.
Karolino, lino, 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 leon w toalecie.
Spierdolamy na Ukrainę, jebać biedę!
Się niesie po lasach.
Seks pedałami, seks pedałami.
I to w ponury dzień. Chciałbym tylko oznajmić, że szanuję człowieka, który z ulicy podpierdolił mi próg zwalniający, jesteś pierdolonym koksem.
Pierdolona dziwka, put your penis in the air.
Wyjebane kurwa na wszystko, ty.
Nowego koleżkę, jak to?
Jebana dziurawa kurwo.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Szykuj się na zadrapania, połamania, no i strupy.
Piękny obraz, ktoś go narysował. Ten toster ratował wiele istnień ludzkich przy konstrukcji chleboszynko masłopodobnej.
Drodzy Państwo, robi się...
To jest ogólnie kieliszek. O czym wam mówi chlebak? O tym, że jest w nim chleb. Otóż gówno prawda. Wow. Polacy to śmieci i kurwy, w dodatku alkoholicy.
O kurwa! Without you, my friend, can I tell you all about it when I see you again? A long way where it began. Tell you all about it when I see you again.
Na kogo my tu ma... A nie, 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 nie dzisiaj, nie dziś, nie. Panie White dwa jeden pięć, proszę coś powiedzieć po white'owemu.
Zapraszam na morenkę.
Zrozumiał po pewnym czasie, że jego życie nie ma sensu.
Pierdol nawigację, bracie, przecież świetnie znamy drogę.
Kolorowy jamnik. Niech się podniósł poziom morza. Nadeszła powódź. Dziękuję bardzo.
Jak będziesz na czysto pracował jako normalny, szary człowiek, jedynie kutasa do dupy dostanie.
Kurwa, monitor się rozjebał.
A few moments later.
Ktoś się z kimś przelizał, ktoś się zżygał.
Panowie, życie jest przejebane.
Hajsem kurwo sraj, disco polo, disco polo daj.
Już mi się na bebę zerknąłem tylko.
Szybki umysł, gruby plan.
Czy ten most?
Starym gra w automaty.
Nie pierdolę.
Nie kłóć się z faktami, tak to jest niestety.
Zatankował za uwaga dwa, jeden, trzy, siedem.
Co ty tu kurwa robisz?
Rucham kurwy ćpa. Jarałeś kiedyś bardziej zajebisty staw?
Do zobaczenia niebawem.
Ten most ma definitywną depresję. O, cześć Bartek.
Oh, hi Mark.
Kolonia specjalna! Wszyscy tutaj mamy downa!
Chcę mi się żreć, chce mi się żreć, chce mi się żreć.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie!
Co ty kurwa chciałeś ścigać?
Rozjebałem klawiaturę. Jedną, drugą.
Chodzę na sam szczyt, jak po schodach ruchomych.
Jestem odpadem, genetycznym błędem.
Co tu się robi, pany? Ole faza!
Jestem turbo mądry.
Big brain time.
Podpinam słuchawki, nie działają. Podpiąć telefonu, co zrobiłem i włożyć się kurwa do uszu, to jest dosyć ważny element.
Seks pedałami!
Abuzowane kule. Ale wściekłe, jak kule armatnie, człowieku.
Ogólnie bardzo mi się podoba fakt, że napisałem trzy godziny temu do Koczka. Poprosiłem go o nagranie głosówki, która trwa pięć sekund <laughs> i on nagrywa ją trzy godziny. Jestem wielkim fanem. Wielkie serduszko dla ciebie, obywatelu.
Życie jest cudowne. Niczego mi nie brakuje. Cała rodzina w komplecie. Jestem najszczęśliwszy na świecie.
Ogólnie zaraz barkę mamy.
Dziękuję ci, Panie Boże.
Opinie ekspertów są podzielone. Jak cienkie są te ściany?
A pierdolni, zobaczymy.
Siema Michał.
Dostałem wzroku ćpuna. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Sprawdziłem to na tamtych drzewkach, już wam pokazuję. Patrz na tamte drzewa. Malują dziwne, nie? Jakbyście L S D zażyli. Nie wiem, jak to jest zażyć L S D, ale się domyślam. Minąłem jelenia. Istnieje szansa, że ten jeleń palił gibona. Dlatego mam halucynacje.
You have shown me monkey, monkey. Mm.
I ode mnie wypierdala.
Jeśli wszystko pójdzie tak, jak powinno pójść, to ten film wyląduje na YouTubie o dwudziestej pierwszej trzydzieści pierdolonej siedem.
Dziewczyny lubią seks.
Ruchanie, pipa, tutaj pisze jebać.
Jaki piękny.
Coś się popsuło, nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz.
Ale za, za, za.
It's rewind time.
Dziewczyny lubią
seks pedałami, seks pedałami.
To wcale nie jest tak, że dogrywam jakiekolwiek scenki, bo mi brakuje kontentu. W ogóle, nigdy w życiu. Jak ja mógłbym coś takiego powiedzieć?
Cock and ball torture, C B T.
Ach, co tam?
Zebraliśmy się dzisiaj na pogrzebie. Jest to pogrzeb śmietnika, jakim jest ten kanał, więc nawet się specjalnie nie ubrałem. <laughs> Tutaj widzicie naruszenie. Tutaj ważne powiadomienie, że shotów już nie ma jednych. Cytując Łajciora.
Proszę ode mnie wypierdalaj.
Na przestrzeni czterech lat nie udało nam się zrobić filmu, który ma dziesięć tysięcy wyświetleń, ale mamy, który ma dziewięć przecinek sześć. To jest ludność Chotyłowa razy dwadzieścia, tak plus minus. To jest film zrobiony kompletnie po chuju. Cieszcie się kontentem. Chujowym, ale zapaliłbym świecę, a nie ma czegoś takiego, więc mogę zrobić tak. Kto mi łazi w świeżo wytartej podłodze? Cztery.
Nasze funky, ej, a na głośniku Niki Cardi.
Miałeś kiedyś taki fotel? Kiedyś nie miał, teraz ma. Twój stary. Jeszcze szybkie info na koniec. Od dzisiaj streamuję. Będziemy zbierać na szczytny cel. Moje konto bankowe mi powiedziało, że nie ma tam pieniędzy, więc będziemy zarabiać na mnie. Krótka piłka, twarda bania, zaciśnięte pięści.